Kto w te progi wchodzi, niech bez uśmiechu nie wychodzi. Tego Wam życzę na święta i na co dzień.
Zdrowych, radosnych,
wesołych, rodzinnych,
miłych, tylko w naszym gronie i tylko w ćwiczeniach fitness. Tak.
Czekamy na Was, czekamy.
Kochamy, pozdrawiamy i bardzo, bardzo tęsknimy.
Cześć dziewczyny! W nadchodzącym roku życzę Wam dużo szczęścia, dużo zdrowia, dużo uśmiechu, dużo nowych celów, które będziecie sobie skrupulatnie, powolutku w swoim własnym zakresie realizować, motywacji, oczywiście chęci zobaczenia Was tutaj wszystkie na sali. Oby ten nadchodzący rok był dla nas wszystkich jeszcze lepszy niż ten, żebyśmy były wiecznie szczęśliwe, zmotywowane do działania i żeby wszystko było dobrze i żeby było zdrowie, bo jak jest zdrowie, to można robić wszystko, prawda? Więc tego Wam życzę. Najedzcie się w święta, żeby po Sylwestrze można było tutaj dużo spalać, żeby były nowe cele, dobra? Cześć, do zobaczenia!
Wish you a Merry Christmas, I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Z okazji
Zdrowia i zdrowia
i zdrowia.
Przede wszystkim.
Żebyśmy były wszystkie zdrowe, żebyśmy mogły ćwiczyć w tym klubie, naszym kochanym trenerkom i oczywiście wszystkim klubowiczkom.
Żeby po nowym roku wróciło do normy.
Tak. I życzymy szczęśliwego nowego roku, żeby
Zdecydowanie lepszego.
Lepszego.
Kochane moje ladies, wszystkiego dobrego na święta. Niech będą zdrowe, spokojne, radosne, niezapomniane. Miłych chwil Wam również życzę w gronie najbliższych. A w nowym roku życzę Wam siły i wytrwałości, odwagi do spełniania marzeń, nawet tych najbardziej szalonych. I życzę nam wszystkim, żeby w końcu było dobrze. Ściskam i czekamy na Was z dziewczynami w klubie po świętach. Buziaki.
Klubowiczki z okazji świąt i Nowego Roku. Życzę Wam samych sukcesów w klubie i w życiu osobistym i zawodowym i żebyśmy wszyscy byli zdrowi, bo resztę sobie kupimy. Wszystkiego najlepszego do siego roku.
Zdrowia!
Pomyślności,
uśmiechu
i radości.
Drogie ladies, w tym roku przede wszystkim zdrowych i spokojnych świąt Bożego Narodzenia. Wszystkiego dobrego, kochane.
Jestem tu z wami, fikam nogami, ręce rzucam na boki, robię różne śmieszne kroki. Najlepiej jednak przy tej całej sportowej akcji wychodzi mi ćwiczenie pod nazwą jęzorem mielenie. Dlatego z uśmiechem przesyłam Wam moje życzenia dla Was wszystkich i każdej z osobna. A tu zmieniam rozporządzenie i to Wasze dla nas chcę usłyszeć życzenie.
Zdrowia, szczęścia, uśmiechu, aktywności.
pomyślności,
Woohoo!
<laughs>